Hej, z tej strony Enderek, dzisiaj znowu zagramy w SCP The Endurance. Zapraszam do oglądania. A więc wszystko działa. No, dobra, lecimy continue night 5. Night 5. Zobaczymy, czy coś tu się zmieni, czy to będzie normalna kolejna noc. Mam nadzieję, że tu będzie jakaś, nie wiem, cutscenka fajna, czy coś dodatkowego. Dobrze. Więc zaczynamy sobie tą noc. Pierwszy raz tą chcę przejść. Więc najpierw taktyka, że czekamy. No ty się chcesz pograć? <coughs> Będziemy się świetnie bawić. A idź ty. A, ja zwaliłem. Miałem to inaczej zrobić. Inaczej to miało wyglądać. G, B, I. Widzowie, to jest za szybkie. To było... Czekajcie. Jakim cudem? Jakim cudem on mnie tak szybko zabił? Chyba że słyszę jego bardzo mocno dźwięki. Ja tych dźwięków w ogóle nie słyszę, jakie on wydaje. Wiem, że są, ale nie wiem, jakie wydaje. Czy nie jest trochę za głośno w sumie? Coś tu jest za głośno. Nie wiem co. No, nie otwieraj tego. Idź, misiu. No. Makaron wskoczył. Elo makaron, tagliatella. Nie, to tagliatella tylko zasłania trochę to hasło. No i co ja mam zrobić? Mam nieśmiałka. Typa, patrzcie, muszę założyć kamerę, założyć maskę, żeby poszedł, a w tym czasie już mnie zabije ten typ, co jest przy drzwiach. A, dobry balans. Już widzę, że ta piąta noc będzie przesrana. Nie wiem w ogóle. <coughs> Trudno musiał do 20 minut to ograniczyć. Nie zauważyłem. Było tak ciemno, że nie zauważyłem, a tego słychać nie było. Jak ja to mam mocno podgłosić, żeby to było słychać w ogóle?
Noc piąta, a ja nie umiem 30 sekundy wytrwać. A mam ich 60 razy 6. No to to będzie 30, 360 sekund. A tylko że 30 wytrwuję. Wytrwywam, nie wiem. Muszę mieć głośniej to ustawiono. Dosyć. Już jest typ. Dlaczego ja ci odpowiadam? Już ci odpowiadałem. Typa już nie ma. Go już tutaj nie ma. What the fuck is going on? Gdzie on jest? Gdzie on niby jest? Gdzie jest pan Orzeszek? Tu jest SCP Plaga? Już Orzeszek tu wchodzi? Idealnie. Dobra. Nasz ulubiony jumpscare. Ding. Ale to jest już przesrane, ja nic nie jestem w stanie zrobić. Dosłownie. Jak on tak szybko odpisuje? Fecyt. Co to jest fecyt? Ty typie!
Masakra. Nie wszedł. Elegancko. To nie jest fajnie, ja tobie tak puszczę. Kiedy jesteś na 100% skupiony, to ci tak puszczę i zobaczymy, czy ci będzie tak wesoło. Kurczę. Ech. W teorii nie miało być tak trudne. Dopiero druga. Czego mi się... No... Nie mam... Jakby on dał chociaż kontrolkę jakąkolwiek na klawiaturze, kiedy mogę zamknąć drzwi. Nie. No. Ja nie wiem, ja go nie widzę. Ja lecę na lewo, go nie widzę po prostu, to co on robi. Halo? Halo? Halo, hej, halo, halo. Już! Już! Dobra, nie, ta gra to jest jeden wielki ból. W jednej grze ból całego życia grania w FNAFa. No, dlaczego się kamera odpaliła? Nie, to jest bullshit totalny. Jak on jest koło mnie, to zawsze, jak chcę zdjąć maskę, to mi się odpala kamera. Magicznie, magicznie. Myślę, że on poszedł. <clears throat> On już z drugiej strony idzie. Balans emocjonalny jest shutdown. No! No! Maska! This game is broken. Ja chcę maskę, a mi kamerę. No na styk mi dotknęło tego kwadracika małego.
No nie. Naprawdę? Patrzyłem na niego. Widzowie, to jest, przepraszam, była 5:30. Ja nie wiedziałem, co tam jest, a to był ten biały i nie wiem, wizję mi nie wiem, patrzyłem na tego orzeszka po lewej i nagle dostałem losowego jumpscare'a od niego. No nie, no nie, no nie! Co on tam robił? Widzowie, ja już byłem przy wygranej tego. Nie, ja tą grę walę. 20 sekund. Wcześniej 30, teraz 20. No nie, musiał się pojawić gnój jeden. Ja patrzę, czy nie ma tam orzeszka jednego, a ten nagle się pojawia białas jeden. Jestem jak najbardziej zadowolony. Najbardziej jestem zadowolony z tego, że dwa były idealne rany. No. Typie? Gdzie jest typior? Ta, źle się czujesz, idź się rozmyślać. No już? Już ci się coś nie spodobało? Już?
Naprawdę. Kliknąłem ikonkę Minecraft. Minecraft Launcher. Nie wiem, czy on się włącza. Może menadżer zadań pomoże. Tak, Minecraft Launcher. Zakończ zadanie. Zakończ dobrze. Idealnie jest. Idealnie.